Darth Vader był mroczną i dla wielu przerażającą osobą, którą okrywał całun tajemnicy. Niewiele osób w galaktyce wiedziało, kim tak naprawdę był oraz jaką rolę przypisywał mu imperator Palpatine. Przez to nasuwa się pytanie, co o Darthcie Vaderze sądzili zwyczajni, szarzy mieszkańcy odległej galaktyki. Nad tym pytaniem pochylimy się w dzisiejszym materiale, w którym opowiem wam, jak galaktyka postrzegała prawą rękę imperatora. Dowiecie się, kto uważał go za bohatera, a kto za zbrodniarza. Czy ktoś go szanował, czy jednak wszyscy się go bali. Zanim jednak przejdziemy do tego, moja mała prośba, abyście poświęcili tylko kilka sekund i kliknęli w przycisk subskrybuj. Statystyki YouTube'a przekazują mi tajne informacje niczym imperialni szpiedzy, z których wynika, że część z was ogląda mnie regularnie, a nie ma zostawionej tu subskrypcji. Skoro i tak tutaj wracacie po kolejne materiały, to równie dobrze możecie jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju kanału, subskrybując go i dołączając do tych prawie 18 tysięcy widzów. Jeżeli tego nie zrobicie, Vader będzie bardzo niepocieszony waszym działaniem, prawda?
I find your lack of faith disturbing.
A więc szybko teraz zasubskrybujcie kanał, usiądźcie wygodnie i posłuchajcie, jaką to opinią cieszył się nasz mroczny lord. Darth Vader był przez dłuższy czas wielką tajemnicą dla opinii publicznej. Nie od razu został on zaprezentowany społeczności przez imperatora, tylko przez wiele lat działał w tajemnicy, wykonując sekretne misje, o których nawet wysoko postawione osoby u władzy mogły nie wiedzieć. Palpatine chciał, aby początkowo Vader mógł sprawdzić się jako jego egzekutor, aby nabrał on większego komfortu w swoim nowym ciele i przywykł do nowej rzeczywistości. Tak więc początkowo bardzo niewiele osób w ogóle wiedziało o istnieniu takiej persony w szeregach Imperium, a jeżeli już ktoś go poznał, były małe szanse na to, że taka osoba pożyła długo. W przeciwieństwie do Palpatina przedstawianego na wielu propagandowych plakatach czy w holonewsach, Vader był ukrywany przed obiektywem kamer. Imperator nie chciał, aby był on osobą publiczną, udzielającą wywiadów czy często pokazywanej w wiadomościach. Miał być jego tajną bronią, której każdy skrawek jestestwa i każda szczypta tajemnicy miała wzbudzać strach w sercach zwyczajnych mieszkańców. Z czasem, jak podczas wykonywania misji Vadera widziało coraz więcej osób postronnych, zaczęły szerzyć się plotki o tajemniczej personie przewodzącej oddziałami szturmowców. Plotki, tak jak mają w zwyczaju, zaczęły rozchodzić się coraz szybciej i dalej, aż w końcu na wielu planetach, czy to światów jądra, czy na obrzeżach galaktyki, ta tajemnicza, mroczna postać odziana w czarny pancerz zaczęła znajdować się na ustach coraz większej liczby mieszkańców. Ci, którzy widzieli go w otoczeniu szturmowców, uważali go za ich specjalny wariant, ich komandora, który przerażał samym widokiem oraz paraliżował osoby słyszące jego oddech. Inni uważali, że był droidem zaprogramowanym na pieczołowite wypełnianie rozkazów imperatora, a jeszcze inni, że był silnym gladiatorem lub łowcą nagród ściągniętym na rozkaz Palpatina do wykonywania brudnej roboty.
Plotki dotarły także do uszu osób pracujących na wyższych stanowiskach w Imperium, rodząc kolejne niestworzone teorie. Jakie dokładnie wskazuje nam fragment z książki Tarkin. Spełniał wszystkie jego zachcianki z posłuszeństwem tak czołobitnym, że wkrótce jego postać otoczyło wiele plotek. Niektórzy twierdzili, że był odpowiednikiem służącego Konfederacji generała Grievousa, którego imperator trzymał w rezerwie. Inni utrzymywali, że był genetycznie usprawnionym człowiekiem bądź członkiem rasy pokrewnej przeszkolonym w sztuce walki Sithów, a jeszcze inni uważali go za potwora stworzonego w jakimś tajnym laboratorium. Plotkowania na temat szkolenia w sztukach walki Sithów najprawdopodobniej pochodziły z kręgów akademickich, gdyż tylko historycy lub badacze mocy mieli jakiekolwiek pojęcie o tym, kim byli Sithowie i co potrafili. Wątpliwe, by pochodziły one od mniej wyedukowanych w tym temacie mieszkańców. W plotkach Vader porównywany był także do Grievousa jako lepsza wersja cyborga, bardziej skuteczna i zabójcza, nie posiadająca żadnego kodeksu moralnego. Inni uważali go za potwora mającego wzbudzać strach w sercach wszystkich, którzy go spotkali czy tylko słyszeli o nim. Im opinia publiczna dowiadywała się więcej o Vaderze, jak na przykład o tym, że potrafi władać mocą, zaczęli podejrzewać, że był dawnym Jedi, który pozostał lojalny Palpatinowi i pomógł mu powstrzymać innych członków zakonu w trakcie zamachu na rząd Republiki. Po czasie jego tajemniczość i prezencja przeradzała się w straszne historyjki opowiadane dzieciom przy ognisku. Sidious wiedział, że w końcu będzie musiał nakarmić opinię publiczną jakimiś informacjami o swoim uczniu, dlatego podobnie jak w jego przypadku został wykreowany specjalny propagandowy wizerunek Vadera w Holonewsach, gdzie był przedstawiany jako bohater, który pomógł zakończyć wojny klonów i powstrzymał zamach stanu zorganizowany przez Jedi. Został określony jako posłaniec dobrej woli imperatora i zaznaczono, że słowa Vadera były słowami samego Palpatina. Dzięki temu przynajmniej w światach jądra stał się znany jako jedna z ważniejszych osób dbających o ciągłość i bezpieczeństwo Imperium, w tym jego mieszkańców. Ta propagandowa papka sprawiła, że mieszkańcy cywilizowanych światów mieli pozytywne opinie o Vaderze, uważając, że jego obecność ostudzi zapędy rebeliantów zagrażających życiu bezbronnych obywateli. Naturalnie Imperium miało swoich politycznych opozycjonistów, którzy wykorzystywali propagandowy wizerunek Vadera, aby tworzyć polityczne karykatury czy piosenki wyśmiewające władzę. Grupa muzyczna Hako Drazlip i Tutul Fruits stworzyła utwór będący politycznym protestem wobec działań rządu o tytule Liczne protezy Vadera, jawnie kpiącym ze skrytej w cieniu personie. Piosenka stała się olbrzymim przebojem zarówno na zewnętrznych rubieżach, jak i w światach jądra. Cenzorzy imperialni zareagowali błyskawicznie i kilka dni po premierze utworu wszyscy członkowie grupy zostali aresztowani i zesłani do kopalni przypraw na Kessel. Hit został zakazany na terytorium całej galaktyki, co mieszkańcy żartobliwie skwitowali słowami, że Lord Vader nie ma poczucia humoru.
Opinie o Sithie zmieniały się drastycznie, im zapuszczało się dalej od światów jądra. Mieszkańcy zewnętrznych rubieży mogli na własne oczy zobaczyć, jakim potworem był tak naprawdę ten, o którym szerzyły się różnorakie plotki i którego pozytywny obraz kreowano w mediach. Wielu z nich doświadczyło jego okrucieństwa na własnej skórze, tak jak Chanat Cha, której rodzice zostali zamordowani przez Vadera na jej oczach, wioska Twi'leków na Ryloth wymordowana z zimną krwią na oczach członków ruchu oporu Chama Syndulla, czy też społeczeństwo Ifa Kofa, który został zabity przez Sitha, a jego córka została odebrana matce siłą. Wieści o tych wydarzeniach w mniejszym bądź większym stopniu poniosły się dalej i mieszkańcy zewnętrznych rubieży mieli lepszy pogląd na to, jakim nikczemnikiem była tak naprawdę prawa ręka imperatora. Wielu mieszkańców tych regionów zaczynało się naprawdę obawiać o swój los, bojąc się, że pewnego dnia oprawca przybędzie także do nich i pozbawi ich wszystkiego, na co całe życie ciężko pracowali. Rebelianci i osoby ich wspierające z całego serca nienawidzili Vadera. Z upływem lat coraz prężniej działająca siatka propagandowa rebelii pomagała mieszkańcom Imperium przejrzeć na oczy, z kim mieli do czynienia i w jaki sposób jego działania były zagrożeniem dla bezpieczeństwa ich rodzin i całych systemów gwiezdnych. Z powodu działań rebeliantów w coraz liczniejszych miastach dało się zauważyć propagandowe plakaty z Vaderem stworzone przez Imperium, ale które zostały wykorzystane przez bojowników, aby ostrzec przed imperialną dominacją zagrażającej wolności wszystkich obywateli. Przenieśmy się teraz do armii Imperium i dowiedzmy się, co tam sądzono o Vaderze. Mimo strachu, jaki wytwarzał w nich Lord Sithów, wielu szturmowców uważało go za świetnego lidera, czując się pewniej mając go u swojego boku w trakcie walk. Członkowie jego oddziału Pięści Vadera uważali go za bohatera i byli mu całkowicie lojalni, dzięki czemu cieszyli się jego szacunkiem, co było bardzo niezwykłe, gdyż Vader nie miał problemu z zabijaniem szturmowców, jeżeli uznał, że są oni nieprzydatni lub gdy po prostu miał taki kaprys, na przykład używając ich jako żywych tarcz. Jako żołnierz pod jego rozkazami trzeba było być ciągle zmotywowanym do działania, wykonywać rozkazy bez zwłoki oraz okazywać bezgraniczną lojalność jemu i Imperium, gdyż od tego zależało niekiedy zachowanie życia, a mało rzeczy motywuje lepiej od strachu. W Sicie urosła wielka niechęć do imperialnych admirałów i osób zajmujących wysokie stanowiska, którzy nie dbali o dobro Imperium, a tylko o swoje własne interesy. Doprowadzało to do wielu tarć między nimi a Vaderem, co nieraz kończyło się śmiercią oficerów. O swoje życie mogli obawiać się także ci pod jego rozkazami, którzy zawodzili jego oczekiwania. Większość oficerów zaczęła go nienawidzić i byli tacy, którzy obgadywali go za jego plecami, choć nie mieli na tyle odwagi, aby powiedzieć mu w twarz, co o nim sądzą. Niewielu imperialnych oficerów zaskarbiło sobie jego szacunek. Z takich można wymienić Tarkina czy Erwa Lekaufa z Legend. Co o Vaderze sądzili wojskowi, wskazuje krótki fragment książki Lordowie Sithów.
Oficerowie niższego szczebla, będący świadkami jego wymierzania kar za niesubordynację, obawiali się go i przekazywali informacje dalej swoim towarzyszom, co w ostateczności doprowadziło do tego, że Vader stał się niemałym postrachem w armii. Sama prezencja i aura Mrocznego Lorda wprawiała żołnierzy Imperium w poczucie dyskomfortu, na co wskazuje fragment z książki Utracone Gwiazdy. Kim on jest? Zastanawiała się Siena. Jej rozchwiany umysł nie chciał przyjąć do wiadomości, że Lord Vader jest człowiekiem. Przypominał raczej jakąś koszmarną wizję albo stworzenie z przerażających historii, które jej mama opowiadała przy ognisku. Siena miała wrażenie, że sączyło się z niego zło, które zbierało się w korytarzu, aż zaczynało brakować powietrza. Ogólnie rzecz mówiąc, po galaktyce nie krążyły wyłącznie złe opinie o Vaderze. Znajdowały się osoby, które uważały go za herosa walczącego o stabilność i bezpieczeństwo Imperium. Oczywiście opinia publiczna po zaprezentowaniu Gwiazdy Śmierci i jej niszczycielskiej siły zaczęła negatywnie postrzegać całe Imperium z Vaderem włącznie. Wtedy nawet na cywilizowanych światach jądra polityczna propaganda przedstawiająca jego oraz Imperatora jako zbawców wszechświata przestawała wpływać na obywateli i ci zaczęli obawiać się tyranów coraz bardziej i żywić do nich szczerą nienawiść, która ostatecznie przerodziła się w ulgę po otrzymaniu wieści o ostatecznym końcu nikczemników. Nie wszyscy jednak pogodzili się z jego śmiercią. Tuż po bitwie o Endor członkowie kultu mrocznych akolitów, czczących Palpatina i Vadera niczym bogów, głosili hasła o rychłym powrocie Vadera, malując graffiti na ścianach głoszące, że Vader żyje. Widać więc na ich przykładzie, że Lord Sithów miał w galaktyce swoich popleczników, nawet wielbicieli, którzy nie dawali wiary propagandzie rebelii i plotkom przedstawiających Vadera jako największego potwora w historii galaktyki. Trzeba zaznaczyć, że jego postać po śmierci obrosła wielką legendą. Wszystkie zapisy historyczne Nowej Republiki określały go jako zbrodniarza wojennego i w taki sposób większość szarych mieszkańców galaktyki go postrzegała. Jednak, tak jak wspomniałem o kulcie akolitów, tak później wielu żołnierzy najwyższego porządku uważało go za bohatera minionej ery, a dla samego Kylo Rena był wzorem do naśladowania, który niezależnie od tego, jaką opinią cieszył się wśród prostego ludu za życia, stał się jedną z najważniejszych osób w historii odległej galaktyki. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o wizerunku Vadera w uniwersum i gdybyście byli szarymi mieszkańcami odległej galaktyki, jakie wy mielibyście zdanie na jego temat. Jeżeli chcecie dostawać więcej takich materiałów, to najlepszym sposobem będzie danie temu filmowi lajka i zostawienia na kanale subskrypcji, co byście kolejnych odcinków nie przegapili i co również mnie motywuje do dalszego odkrywania tajemnic Gwiezdnych Wojen. A jeżeli chcecie ze mną pogadać lub zadać jakieś pytanie o Star Warsach lub innych uniwersach, zapraszam serdecznie na weekendowe streamy. Na teraz życzę wam wszystkiego dobrego, bądźcie zdrów i do usłyszenia już niedługo. Niech moc zawsze będzie z wami.